Księga Wyjścia, Rozdział trzydziesty. Uczynisz też ołtarz do spalania kadzidła. Uczynisz go z drewna akacjowego. Na łokieć długi i na łokieć szeroki będzie kwadratowy. Na dwa łokcie wysoki. Jego rogi będą z tego samego. Pokryjesz go szczerym złotem, jego wierzch i ściany wokoło oraz rogi. Uczynisz też dookoła niego złotą listwę. Pod listwą na dwóch jego narożnikach, po obu jego stronach, uczynisz też dwa złote pierścienie, a przez nie przewleczesz drążki, aby był na nich noszony. Drążki te uczynisz z drewna akacjowego i pokryjesz je złotem. Następnie postawisz go przed zasłoną, za którą jest Arka Świadectwa, przed przebłagalnią, która jest nad świadectwem, gdzie będę się z tobą spotykać. I każdego poranka Aaron będzie spalał na nim wonne kadzidło. Gdy będzie przygotowywał lampy, będzie je spalał. Także wieczorem, gdy Aaron rozpali lampy, będzie spalał kadzidło. Będzie to ustawiczne kadzenie przed Panem przez wszystkie wasze pokolenia. Nie składajcie na nim obcego kadzidła ani całopalenia, ani ofiary pokarmowej. Nie będziecie też na nim składać ofiary z płynów. Tylko raz do roku Aaron dokona na jego rogach przebłagania krwią z ofiary na przebłaganie grzechu. Raz do roku odprawi przebłagania na nim przez wszystkie wasze pokolenia. Będzie to najświętsza rzecz dla Pana. Potem Pan powiedział do Mojżesza: gdy przeliczysz synów Izraela podlegających spisowi, każdy da Panu okup za swą duszę podczas spisu, aby nie dotknęła ich plaga, gdy będą zliczani. To będzie dawać każdy, kto podlega spisowi. Pół sykla według sykla świątynnego. Sykl to dwadzieścia ger. Pół sykla wyniesie więc ofiara dla Pana. Każdy podlegający spisowi od dwudziestego roku życia wzwyż odda Panu ofiarę. Bogaty nie da więcej, a ubogi nie da mniej niż pół sykla, gdy będą dawać Panu ofiarę na przebłaganie za swoje dusze. A weźmiesz pieniądze przebłagania od synów Izraela i dasz je na służbę namiotu zgromadzenia. Będzie to dla synów Izraela pamiątka przed Panem na przebłaganie za wasze dusze.
Potem Pan powiedział do Mojżesza: uczynisz też miedzianą kadź do obmywania i do niej miedzianą podstawę i postawisz ją między namiotem zgromadzenia a ołtarzem i nalejesz do niej wody. Aaron i jego synowie będą w niej obmywać swoje ręce i nogi. Gdy będą wchodzić do namiotu zgromadzenia, obmyją się wodą, aby nie pomarli. Podobnie, gdy będą przystępować do ołtarza, aby służyć i spalać ofiarę ogniową dla Pana, obmyją swoje ręce i nogi, aby nie pomarli. Będzie to dla nich wieczną ustawą, dla niego i jego potomstwa przez wszystkie ich pokolenia. Pan powiedział jeszcze do Mojżesza: weź sobie też najlepsze wonności, pięćset syklów najczystszej miry, połowę tego, czyli dwieście pięćdziesiąt syklów wonnego cynamonu i dwieście pięćdziesiąt syklów zioła tataraku, pięćset syklów kasji według sykla świątynnego i hin oliwy z oliwek. Uczynisz z tego święty olejek do namaszczania, wyborną maść dzieło zielarzy. Będzie to święty olejek do namaszczania. Namaścisz nim namiot zgromadzenia i arkę świadectwa, i stół wraz ze wszystkimi jego naczyniami, świecznik i jego przybory oraz ołtarz kadzenia. Ołtarz do całopalenia ze wszystkimi jego naczyniami i kadź z jej podstawą. I poświęcisz je, aby stały się najświętsze. Ktokolwiek się ich dotknie, musi być poświęcony. Namaścisz też Arona i jego synów i poświęcisz ich, aby mi sprawowali urząd kapłański. Synom Izraela powiesz: to będzie dla mnie świętym olejkiem namaszczenia przez wszystkie wasze pokolenia. Nie wolno go wylewać na ciało człowieka i nie wolno sporządzać innego o podobnym składzie, bo jest święty i dla was będzie święty. Ktokolwiek sporządzi podobny i namaści nim kogoś obcego, będzie wykluczony ze swego ludu. I Pan powiedział do Mojżesza: weź sobie wonności, balsam, onychę, wonne galbanum i czyste kadzidło, wszystko o takiej samej wadze. I uczynisz z tego wonne kadzidło, dzieło zielarza, dobrze zmieszane, czyste i święte. Część z niego zetrzesz na proszek i będziesz go kłaść przed świadectwem w namiocie zgromadzenia, gdzie będę się z tobą spotykać. Będzie to najświętsze. Kadzideł, które sporządzicie według tego składu, nie sporządzicie dla siebie. Będzie to święte dla Pana.
Ktokolwiek by uczynił coś podobnego, aby rozkoszować się jego wonią, będzie wykluczony ze swego ludu.